Co patrzymy? Patrzymy takiego Saaba dziewięć pięć Aero z dwa tysiące jedenastego roku. Kolega jest poważnie zainteresowany, bo jest, bo jest dobra cena, bo jest cena poniżej pięciu tysięcy euro. Auto mam przejechane mniej jak dwieście tysięcy. No to silnik to jest dwulitrowy diesel, to to jest silnik od Insignii. sto sześćdziesięciokonny. O, kolega leży, patrzy. Z uszkodzeń, no to tak. Lampa, tysiąc złotych lampa. Coś tam puka, stuka sobie z od spodu. Opony nówki. Tak to auto proste. Ładne. To wiadomo, że musi być kupiec na takie auto, nie? No ale za takie pieniądze to na pewno się nie kupi takiej klasy auta z tego roku z takim przebiegiem. I tylnia lampa. Tylnia lampa, o. Jest też uszkodzona. I poza tym to wszystko, nie? No auto jest brudne, zakurzone, nie? Czarne. Siłowanie się o auto. <laughs> No i Saab został zakupiony. Dwulitrówka. Najmocniejsza wersja sto dziewięćdziesiąt koni. Właśnie klient poszedł płacić za niego. A tutaj coś dla fanów amerykańskiej motoryzacji.
Wiem, ile kosztuje to auto, bo się pytałem. Kosztuje cztery, no niecałe cztery, trzy i pół tysiąca euro by oddał. I jest to Cadillac Eldorado. No ale jestem tu z godzinę w tym miejscu, no to co chwilę podchodzą, oglądają to auto, odpalają i tak dalej. O, zamknięte jest. Już idę! Tak to tam wygląda. No wiadomo, nie jest igła do odrestaurowania, nie? No ale bryka fajna. Wyjątkowo w sobotę pojechałem, bo wyskoczyła taka Insignia na internecie. dwa jedenasty rok, O P C Line, sto sześćdziesiąt koni. Bardzo ładnie wyposażona. dwieście dwadzieścia tysięcy przejechane. Sprawdzaliśmy ją, jest wszystko z nią ok. Zobaczcie. dwieście dwadzieścia trzy przejechane. Ciekawe fotele. Grzane, wentylowane. Tak to wygląda. Czarna podsufitka. Klapa elektryczna oczywiście. Auto kosztowało pięć dziewięćset. pięć dziewięćset zostało zapłacone. Dwa klucze są? Tak, zamknęło się. Tak. Co kupić? A, wiem, nowa obudowa. Dla kolegi szukam Mastera lub Movano. To, to jest dwa trzynasty rok. Średniak. Master. sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy ma przejechane. Z klimatyzacją. I zaraz właśnie muszę go zmierzyć, czy nie jest za krótki dla mojego kolegi. Tak to auto ładne. No wiadomo, można polerkę mu zrobić, bo to nie jeździło do kościoła przecież, nie? Ale tak to prosty. Z klimą oczywiście. Zaraz tu gość mierzy.
dwieście, trzysta dziesięć.
No.
Tak prosto. A jeszcze do góry to pójdzie
Trzy, trzy, do góry nie trzeba. trzy metry dziesięć na długość. A jeszcze wiesz skąd dokąd? Odtąd tam. O to, odtąd.
Trzymaj tam.
No.
Trzymasz?
Trzymam.
E, sto siedemdziesiąt e, w inną stronę. sto trzydzieści osiem.
sto trzydzieści osiem. Od nadkola do nadkola sto trzydzieści osiem, a na długość trzysta, trzysta.
Dawaj na długość. sto procent zamierzam. Trzymaj. Trzymaj.
Dobra, już.
Postaw tam gdzieś.
No, mam.
Dobra. Idź, idź, idź.
Ale to znajdziesz tu.
Tak, tak. Zobacz, zobacz.
Tam były dwa metry, trzy dziesięć, trzy piętnaście, trzy piętnaście długo.
trzy piętnaście. O!
Wysoki to, wysoki na pewno na dwa metry. No to taki to jest.
A, no nie.